Słuchajcie, mamy wam coś do pokazania. I chcielibyśmy...
Tylko żeby to nie było straszne.
Nie, to będzie bardzo przyjemne.
Nie, to będzie bardzo fajne. Także wszyscy są gotowi?
Tak.
Marcin, odsłonisz ten tutaj? Albo ja odsłonię. Jak wam się podoba?
Super. Fajne. Ekstra.
Gminny Ośrodek Kultury w Nowym Duninowie zorganizował warsztaty teatralne dla 20 dzieci z miejscowości Lipianki. Dzieci chętnie uczestniczyły przez cały czas trwania projektu w warsztatach, których celem była edukacja dzieci poprzez sztukę. Sztukę, ponieważ miały kontakt z obrazami malarzy z przełomu XIX i XX wieku, na podstawie których, interpretując je, zorganizowały przedstawienie.
Jest nas tutaj aż tyle osób, ponieważ każdy z nas zajmuje się trochę czym innym. My na przykład z panią Olą się zajmujemy takimi rzeczami plastycznymi i robieniem scenografii. I z nami będziecie robić oprawę wizualną przedstawienia, właśnie scenografię, kostiumy i takie inne rzeczy.
To znaczy będziemy różne rzeczy ciąć, wyklejać, konstruować i będziemy powoli dochodzić do tego spektaklu. Będziemy pracować sobie, zastanawiać się i potem ten spektakl powstanie. Ale oprócz nas potrzebny jest cały zespół specjalistów i oni będą wam też pomagać w inny sposób zupełnie, tak? Bo my plastycznie, a reszta osób.
A ja właśnie jestem od tego, żeby was zachęcać, żebyście mieli różne dziwne pomysły, że jak macie kilka rzeczy, to można je połączyć w bardzo różny sposób. I właśnie będziemy łączyć bardzo różne dziwne rzeczy i z tego powstanie później nasze przedstawienie. O.
Będziemy z wami robić różne śmieszne, dziwne rzeczy. A ty chciałeś, dobra, to nie będziemy robić tego, że myślimy, że bardzo poważne i bardzo trudne rzeczy będziemy robić. Będziemy smutni, smutni non-stop.
To znaczy, ale co będziemy robić?
Powiedzmy, że to się ogólnie, nie wiem, nazywa zabawy teatralne, ale ja to nazywam zabawami zabawami.
Jak wymyślimy jakąś historię już razem na jakichś zajęciach i scenografię, to sobie wymyślicie swoje role i będziecie też no trochę tak jak aktorzy na scenie też.
Halo? Halo? Czy to pan Zdzisław?
Czy to pan Zdzisław?
Tak, to Zdzisław.
O Boże, Kasper teraz.
Nie wiecie. Kula do kręgli.
No. Bardziej
A, to ja. Siekiera! Piłka!
Jak rano, jak nie śniadania, nie ułożę sam. W związku z tym, jeżeli staramy się kopiować i wsłuchiwać w osobę, która się rusza, jest tak jakbyśmy się starali zrozumieć tę osobę. To jest bardzo dobry sposób na to, żeby działać wspólnie. Jeżeli jest fajna drużyna, jeżeli jest fajny zespół, to czuję taką bezsłowną, ale jedność i zrozumienie.
Zajęcia są bardzo ciekawe. Najpierw poszliśmy oglądać obrazy.
Scenografię robiliśmy.
Zajęcia aktorskie.
A później były zajęcia z panem Zbyszkiem, robiliśmy takie fajne wieże, takie wysokie.
Ze śrub i ze słomek, z makaronu.
Z moich obserwacji wynika, że dzieci bardzo chętnie uczestniczyły, tworzyły przez cały czas trwania warsztatów.
Raz dobosz zuch szedł sobie ulicami.
Prawa ręka, lewa ręka, prawa noga.
Halka modroka, nie siadywaj u potoka, halka modroka, nie siadywaj tam. Pojedziemy na łów, na łów, to na łów, na łów, na łowy, do Zielonej Dąbrowy. Świat
W tych kółkach będziecie doklejać małe kółeczka ze swoimi postaciami, które gracie. Wytniecie te postacie też z papieru i będziemy doklejać to, kto tutaj robi. I to sobie narysujecie. I będzie ta historia sobie postępowała do przodu razem z czasem, a na końcu może będzie wspólna zabawa, może będzie radość i to już będzie na zakończenie.
Król i królowa wyjechali do takiego biednego miasta, w którym muszą pomóc. A królewny zostały same. Jak zostały, kupiły chomiki i z tej okazji zrobiły przyjęcie w królestwie. Zaprosili wszystkich, czy ich lubią, czy nie lubią. Później barbarzyńca Krzysio zabrał te chomiki, włożył do pudełka i wyrzucił na pustkowie. Te chomiki nie wiedziały, co ze sobą zrobić. Wędrowały najpierw do miasta, później poszli do stadionu szukać królestwa, ale tam nie znaleźli, więc poszli na pustkowie. Noc przenocowali i poszli dalej. Trafili na most, na którym było straszydło Franek, cyborg Staś, a te chomiki zaczęły przed nimi uciekać.
Miały wiele pomysłów na realizację tego przedstawienia do ostatniego momentu, miały swoje uwagi, w jaki sposób należałoby to przedstawienie ulepszyć czy też poprawić.
W przedstawieniu głównymi bohaterami, można tak powiedzieć, są cztery chomiki. Poza tym jest szajka czarnych bohaterów, barbarzyńca, cyborg.
Franek i Staś zaczęli za nimi biec, a te chomiki wlazły do takiego lasu, w którym było bardzo ciemno. Wiewiórka znalazła chomiki. Zaprowadziła je do siebie, a...
Czyli chomiki szukają pałacu, zagubiły się, a potem nagle się pojawia, że też jest rycerz, który zgubił rodzinę, tak? Czyli się skrzyżują nam te problemy i potem już razem rozwiążemy.
Rozwiążemy cały problem.
I gdzie on się rozwiąże? Na tym komisariacie czy gdzie?
Na tym koncercie.
Nie na koncercie, tylko może na stadionie.
Po koncercie poszli wszyscy na...
Bo koncert jest już z radości, ja rozumiem.
No, a po koncercie wszyscy poszli na stadion.
W ogóle fabuła jest dość skomplikowana, nawet ja do końca jeszcze nie wiem, o co chodzi w całej historii.
3, 4.
Witamy na przyjęciu.
Witamy na powitalnym balu dla chomików!
Witamy na...
Myślę tak po prostu, że ona jest realizacją jakichś dziecięcych marzeń o zwierzętkach futerkowych, o...
Omijamy, jestem głodny, ty mówisz na pustkowiu, a ty mówisz to, co wcześniej, czy tam, gdzie księżniczki zabroniono nam chodzić. Natalkę zapraszam tu, tu będzie Iga.
Ja mówię tylko na pustkowiu.
No! Słuchajcie, musicie inaczej usiąść, bo tak to nie mamy szans tego usłyszeć. O, tak. Ale słuchajcie, musicie przy okazji wytłumaczyć, że tak tańczył nasz syn, wygnany, tam zaginiony.
Znowu mówiłem na 4 na 5.
Dlatego też tak chyba wygląda scenariusz, tak, że dziewczynki wybrały sobie rolę księżniczek i chomików, a chłopcy zostali wojownikami i czarnymi bohaterami.
Prześliczne, prześliczne, prześliczne małe misie. Kto nas kupi, kto nas kupi? Mamy przyjemność powitać Państwa na przyjęciu powitalnym dla chomików.
Moje chomiczki patrzą często
I nie ubywa,
sprawia to przyjemność.
Nie mi się tobie, mój Alek wysyła.
Dzieci zapisały scenariusz do przedstawienia pod tytułem Chomicza Przygoda, którą to dzisiaj 21 lipca będziemy mieli przyjemność przedstawić dla mieszkańców i rodziców.
Środka, jak tam denerwujesz się przed przedstawieniem?
Nie, w ogóle. Fajnie jest, nie ma się czego bać.
Uwaga, kulisy, cichutko, zaraz wchodzą rodzice. Uwaga, widownia wchodzi.
Dziękujemy wszystkim bardzo za przybycie.
I teraz przedstawimy wszystkich aktorów, którzy brali udział w naszym przedstawieniu w kolejności niealfabetycznej. W roli wspaniałych i dostojnych królewien wystąpiły oczywiście Majka, W roli ratujących życie aniołów wystąpiły Amelka, Weronika. W roli niezapomnianej pomarańczarki, która przemieniła się w smoka, wystąpiła mała Weronisia. W roli głównych bohaterów, komików, wystąpiły Oliwka, Klaudia, Nika, Natalka.